Najprostszy i najszybszy makijaż ever. Zaczynam od kremu C C, który ma osiem korzyści dla Twojej skóry i zapewnia on nieskazitelny wygląd. Poprzez połączenie makijażu i pielęgnacji lekka formuła rozjaśni skórę, ochroni przed niekorzystnym wpływem promieniowania słonecznego oraz nawilży skórę i skoryguje zaczerwienienia. Sprawi, że skóra o, będzie wyglądała olśniewająco i będzie pełna blasku. Możesz go używać również zamiast podkładu. Ja natomiast lubię mocniejsze wykończenie i użyję matującego fluidu. Mogę nałożyć na krem C C, bo on stworzy mi bazę nawilżającą, natomiast dodatkowo dokładam sobie matującą formułę i, ma, em, i kryjącą formułę, żeby wyrównać kolor, no ale też potrzebuję, żeby makijaż utrzymał się cały dzień i cały wieczór, więc to jest istotne przy wyborze czy krem C C, czy fluid. Następnie na jeden i na drugi nakładam puder transparentny. On nie ma koloru, natomiast daje przepiękne zmatowienie skóry i wygładzenie. Bardzo fajnie w okolicy oczu, te wszystkie takie załamania strefy, gdzie może nam się skóra wyświecać. Brwi poprzez tusz zagęszczający, henna, henna w butelce, wyczesuję i zagęszczam i układam sobie brwi, układając włoski. No i moja ulubiona część programu, czyli konturowanie. Zobaczcie, najpierw bronzer, w linii włosów ocieplamy sobie też buzię. I ja robię to wszystko jednym pędzlem. Ja na niego mówię trzy D, bo jest do trzech produktów. Teraz nakładam sobie rozświetlacz i jego wmasowywuję w bronzer, czyli później tutaj się łączy mi bronzer z rozświetlaczem. Nakładam też, zobaczcie, na całą powiekę. Wygląda genialnie, to jest taka tafla złota na powiece i przeciągam nad i pod łukiem brwiowym i między brwiami. Troszeczkę różu i też róż ten sam będę nakładała sobie pędzelkiem w załamanie, w załamanie powieki, unosząc tym i otwierając oko, ale przede wszystkim dając taki bardzo świeży, naturalny i promienny wygląd. Podkreślić oczko fajnie jest czarną kredką, ewentualnie brązową, jeżeli zaczynasz się uczyć albo jesteś blondynką. I następnie pędzelkiem rozcieram sobie też tą kreskę, żeby wyrównać wszelkie niedoskonałości, które pojawiają się. Zobaczcie, trzeba trochę podciągnąć powiekę, żeby te wszystkie punkty dokładnie na czarno zakryć. No i teraz tuszujemy tusz, który nie tylko wydłuża i pogrubia, ale przede wszystkim pielęgnuje dziewczyny. Dzisiaj od kosmetyków wymagamy kolorowych również pielęgnacji. Błyszczyk. To jest bardzo genialny kolor, taki trochę brzoskwinki z migocącymi drobinkami. Bardzo fajnie powiększa usta, bo wszystko co świeci to odbija, więc też daje efekt powiększonych ust. No i moja droga, jeżeli Ci się podobał makijaż i uważasz, że był w miarę szybki i chciałabyś sobie zakupić te produkty, które ułatwią Ci Twój makijaż codzienny, bo chodzi o to, że rano mamy pięć minut, żeby, żeby się zrobić, to muszą być to produkty, które same się malują i narzędzia, które ułatwiają pracę. Napisz do mnie, skontaktuj się ze mną.